Cześć, siemanko, dzisiaj zagramy w Perfect Kick 2. Pierwsza runda. Dobra, szybko, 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 szybko. Szybko. Dobra. Dobra. No okej, dobra, my zaczynamy. No okej, dobra. No. Aha, dobra. Najgorzej nic mi nawet. Może jeszcze tej mocy. Kobiety. Ja, ale wpuściłem. Ajajaj. A w głowie tylko miał. Wiedział. Ale gol! On się nawet nie ruszył. Dobra, bierzemy to. On będzie strzelał mi w okien. Jest! Wysupek walnął. Jest 1-1. A w głowie tylko miał śmieciowe żarcie. O, jaki gol. Ale gol. Gol. Ale savior. Widzieliście to, widzowie? Aha. Ale kop weszło! I su. Dobra, nie. Za 4. Nie uda mi się. Mam tylko 2 złote. Pakiet. Wydarzenia. Dobra. Jakbyście chcieli wiedzieć, jestem na wakacjach. Dobra, gramy z kolejnym gościem. I mam taką essę. Dobra, ja już bez mocy będę. Ja bez mocy, patrz. Gram z Gabulem. Aha. Gram z Polakiem, widzicie? Ja jestem z Chin. Jestem podróbkowy Marcel. Dobra, weszło, za szybko się rzucił. Teraz ja go podcinką wezmę. O, interwencja!
Dobra, poczcinka. Nie! <laughs> Och no! Nie. Szkoda mi tej akcji. O, ale save! Widzieliście? O, jepa. Super, duper. Nie no, słupek! Ciągle. Samina mina i waka. Samina mina. No i przegrałem. Skibidi dap, dap, dap. Przegrałem! <laughs> You loser. No nie. Straciłem 400 tych. Poddaj się, dobra. Szkoda jeszcze. A było tak fajnie na pierwszy start. Co to za reklama? No dawaj. No, przepraszam was, widzowie, za takie rzeczy, ale w tej grze ciągle są reklamy. No. Ja. Ronaldo, gram z Ronaldo. Ronaldo, Vinicius Junior. Dobra, bierzemy to, bo to najbardziej jest moje ulubione. Za późno. Dobra, hop, hop. To sobie bierzemy. Ale gol, siedemnastka strzeliła. Dobra, to bierzesz. Jak ja to mogłem wpuścić? Myślałem, że to nie w moją stronę nie leci. Oj, pszą. Pam, pam, pam. Strike. I'm a paliła, I'm a paliła, I'm a plastic, I'm fantastic, oh, my head. Dobra, muszę to obronić. Jak tego nie obronię, jestem luzerem. Jak? Dobra, wygrałem, wygrałem, już to wygrałem. I'm a paliła, I'm a plastic, I'm a plastic. Minimalnie.
Szybko, ja nie chcę tego. Nie. Idealna. Dobra. Ostatnia rundka z jak zawsze. Opa. Dobra, ostatni mecz i kończymy ten odcinek i nagram jeszcze dzisiaj jeden odcinek z Sunika. Ktoś jest z Francji, a jest z Chin. Dobra, zaczynamy. Bierzemy pomidorka i walimy mocną petardę, którą nie trafiłem i zabiłem widza. <laughs> Dobra. Prawa autorskie, jak zawsze. Gdzie mi petardę walił? Wiedziałem. Bo w ten ja, co ja nie chcę strzelić. Bitch. Jezu! Bitch, bitch, I like this. Smoke cannabis, smoke. Out! Moja dzik. Dzik jest zły. On ma zawsze dzikie kły. O, gol. Su! Smoke cannabis, smoke cannabis. Bez też. A strzelę se z broni. Su, wygrałem. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.